Pani Karolina zajmuje się dekoracją okien. Karnisze, lamberkini i zazdroski nie mają przed nią żadnych tajemnic. Niebawem otworzy swój pierwszy salon. Znalazła już lokal, ale chciałaby mu nadać przyjazny i atrakcyjny wygląd. Podobają jej się odcienie szarości i srebrne lub złote dodatki. Pani Karolina zwróciła się do mnie w sprawie odpowiedniego produktu do ścian. Jej klienci, wchodząc do salonu, powinni wiedzieć, że ma wyczucie stylu. Jej salon powinien być elegancki i w dobrym guście. Doradziłem MAGNAT STYLE PERLA SABBIA, akrylową farbę strukturalną przeznaczoną do dekoracji ścian wewnętrznych, która tworzy powierzchnie dekoracyjne z perłowym piaskiem. Dzięki zastosowaniu specjalnych metalicznych wypełniaczy uzyskujemy przestrzenną dekorację z charakterystyczną satynową poświatą. W salonie Pani Karoliny zastosujemy MAGNAT STYLE PERLA SABBIA Brązyt. Ozdobną farbą pokryjemy tylko największą ścianę w salonie Pani Karoliny. Pozostałe pomalujemy na kolor C jedenaście Kamień Księżycowy, ponieważ jasny brąz będzie idealnym uzupełnieniem dla eleganckiego brązytu. Jako podkład użyjemy akrylowej MAGNAT Primer, aby podłoże było jednolite kolorystycznie. Następnie płaskim pędzlem lub rękawicą dekoracyjną nakładamy tylko jedną warstwę MAGNAT STYLE PERLA SABBIA, starając się uzyskać efekt rozsypanego piasku. Farbę rozprowadzamy w różnych kierunkach, pokrywając kolejne fragmenty dekorowanej powierzchni, najlepiej łączyć je od strony suchej do mokrej. Po dwudziestu czterech godzinach, kiedy farba całkowicie się utwardzi, koniecznie zabezpieczmy efektowne ściany. Użyjmy bezbarwnego lakieru rustykalnego MAGNAT Style, którym zabezpieczymy miejsca najbardziej narażone na zabrudzenia. Lakier tworzy powłoki odporne na wielokrotne szorowanie i zmywanie wodą z dodatkiem detergentów. Podkreśli efekt uzyskany za pomocą farby MAGNAT STYLE PERLA SABBIA. Najważniejszy etap mamy już za sobą. Teraz pozostało wyposażyć wnętrze. W nowym i wystylizowanym miejscu pracy nie może zabraknąć dużego stołu, na którym będzie można pracować i rozkładać bele materiałów. Sprawdzi się tu biurko na kozłach, ponieważ mamy możliwość zmiany rodzaju czy wielkości blatów, kiedy zajdzie taka potrzeba. Gotowe! Życzymy Pani Karolinie powodzenia. O! Czyżby pierwszy klient?